Gdy kupujesz lub sprzedajesz akcje, kto naprawdę stoi po drugiej stronie? Nie zawsze inny inwestor. Poznaj market makera, kluczowego gracza na giełdzie. Zaraz wyjaśnię Ci prostymi słowami jego ważną rolę. Zaczynamy! Cześć, tu Inteligentne Handlowanie. Witam w kolejnym odcinku serii ABC Inwestowanie. Dzisiaj zajmiemy się kimś, kto działa w tle giełdy, ale jest absolutnie niezbędny. Market Maker. Mówiąc najprościej, Market Maker to instytucja finansowa, która ma jedno główne zadanie: zapewniać płynność na rynku danego instrumentu, na przykład konkretnych akcji czy ETF. Jak działa bid, ask i spread? I co to w ogóle jest? Jak on to robi? Market Maker jest zawsze gotów kupić i sprzedać dany papier wartościowy. Nie czeka na innego inwestora. On sam oferuje cenę, po której kupuje, to jest cena bid, i cenę, po której sprzedaje, cena ask. Wyobraź sobie tablicę. Po lewej masz cenę bid. To, za ile market maker jest gotów od ciebie kupić akcję. Po prawej masz cenę ask. To, za ile market maker jest gotów ci sprzedać akcję. Różnicę między tymi dwoma cenami, ceną ask i ceną bid, nazywa się spreadem. To trochę jak w kantorze wymiany walut. Kantor ma cenę, po której od ciebie kupuje dolara i cenę, po której ci je sprzedaje. Cena sprzedaży jest zawsze wyższa niż cena kupna. Różnica to zarobek kantoru. Tak samo market maker zarabia na spreadzie. Kupuje trochę taniej po cenie bid i sprzedaje trochę drożej po cenie ask. Robi tak setki, tysiące razy dziennie. Po co to wszystko? Po to, żebyś ty jako inwestor mógł niemal w każdej chwili kupić lub sprzedać akcje bez czekania. Bez market makera na mniej popularnych spółkach mógłbyś czekać godzinami, a nawet dniami, aż znajdzie się ktoś, kto chce kupić akcje, które ty sprzedajesz, lub sprzedać te, które ty chcesz kupić. Market maker tworzy rynek, dostarczając płynność. Zmniejsza też często spread, zwłaszcza na bardzo płynnych rynkach, bo konkurencja między market makerami zmusza ich do zawężenia różnic między ceną kupna a sprzedaży. Dzięki niemu transakcje są szybsze i łatwiejsze.
Podsumowując, Market Maker to niezbędny element nowoczesnej giełdy. Stoi po drugiej stronie Twojej transakcji, gdy nie ma od razu innego inwestora. Robi to, kwotując cenę kupna bid i sprzedaży ask. Zarabiając na spreadzie, jego rola polega na zapewnieniu płynności. Dzięki niemu możesz handlować sprawnie. Pamiętaj, że kosztem tej płynności jest spread, który jest Twoim kosztem transakcyjnym. Teraz już wiesz, kim jest market maker i dlaczego jest ważny. Czy wcześniej słyszałeś o market makerze przed obejrzeniem tego wideo? Podziel się swoją opinią w komentarzu. Jeśli chcesz kontynuować swoją edukację o giełdzie i inwestowaniu, koniecznie zasubskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek. To wspiera tworzenie kolejnych takich materiałów. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
I pamiętajcie, inteligentne handlowanie to podstawa. Dziękuję za oglądanie.